Pięknie. No, troszeczkę takie malutkie spadki były, no.
Please just stop.
Right, time to get to work.
No, strzelają do nich.
Ah, Christ!
Złapię tego gościa, ale ta trawa wygląda, to wszystko, patrz. Czego ja go nie mogę złapać?
Stop, you idiot! This is the law!
Nie wiem.
The next step is the last one you take!
Może na las? O, widzisz, czyli tamten jest jakimś takim, że go nie mogę złapać. Dobra, bo cię zastrzelę. Widzisz. Dobra, pokażę wam grafikę, tak ładnie, żeby było to pokazane, bo to, to wiecie, tam się strzelanie, to strzelanie, ale zaraz zobaczycie, to się zaraz odświeży i zobaczysz sobie, jak to wszystko będzie się prezentować. Tutaj zapłaciliśmy mandat za, za, za zabicie tam parę osób, to nic. Tam była taka inna rzeczywistość. Wbiłeś nóż człowiekowi ten i zapłaciłeś mandat. No, ciekawe to jest. A, jakby, a jakby mu zarżnął świnię, będzie dym? To nie jest świnia, ale okej.
You really need that piece on display?
Ty, te, też jest dym. O cholera, dobra.
Please, someone!
Uciekam stąd.
Oh, Lord!
No trochę spadki są. Dobra, dobra, zabiłem ci barana, to tam wiesz. Policja też mnie ściga.
Come on.
Dawaj, dawaj konia.
Giddy up.
I zobaczycie sobie, jak grafika pięknie wygląda. Popatrz. sześćdziesiąt dwa trzyma. Klateczki. O i teraz zobaczysz tę piękną grafikę. Uff. Patrz, jak to wygląda. Ta przestrzeń.
Yep.
Pamiętamy, że tu możemy iść wszędzie. Tu możemy jechać gdzie tylko chcemy. Tu jest sto kilometrów planszy. Pamiętamy, że oni musieli wszystko tutaj zrobić, bo każdą, każde drzewo trzeba było zrobić, każdą trawę. Teraz dojdziemy do jak, jak, jakaś może woda będzie, to sobie jeszcze z ray tracingiem. Pięknie to wygląda.
Tego konia, żebym nie zabił. O, tu, tu będzie widok. Tylko żebym się nie zabił, no. Proszę bardzo. Jest widok ładny. Wszystko chodzi. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden klat, klatek, no to jest testament do, do karty graficznej. Proszę bardzo. Wszystko wywalone w ultra. Mandat muszę zapłacić dwieście dolarów. No to nie wiem. O, w sumie na, na tamte czasy dwieście dolarów to sporo. Dobra, dojedziemy do wody. Będziemy wie-, widzieć wszystko. Jedziemy. Ptaki śpiewają, można je zastrzelić, wszystko to można zrobić. Szkoda, że kupy w, le-, w lesie nie można zrobić. To też byłoby dobre. Ale na ryby można iść. O, i mamy wodę. Jak nie wierzycie, że można wszy-, wszystko, to patrz. Le-, leci jastrząb. Widziałeś? I tam patrz. Ray, ray tracing? No coś tam się odbija, tylko że ta woda płynie, więc tak nie widać. No możemy tego jastrzębia wziąć, ale po co to tam nie ma, nie ma potrzeby. Ryby są? Pewnie są. O, jak, jakiś rybak jest. Dobra, to my go tamtego. Tamtego Smungusa, Dungusa mu, mu zrobimy czy coś. Nie? No to gościu tam odpoczywa. Ale ogólnie widać, jaka jest grafika, ile klateczek ci z R T X cztery zero siedem zero T I zaprezentuje.
Open the damn lock. Well, give me the damn key. He just...
O!
Mister! Help! Hey, shut up.
Obrabiają go, patrz.
Act like you never saw this. Hey, hey, isn't that? Shit, it is! Arthur Morgan himself. Open up on him.
Co mnie tak zabili szybko? Ale jestem głupi. No i tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. You are dead. Tak jak jest informacja na ekranie, czyli zmarłem, poszłem do nieba i wróciłem. Reinkarnacja. To, to prawie jak Hare Krishna to gra. Słuchajcie, no ja jestem bardzo zadowolony z jakości graficznej tej gry. No jest to, to jest coś niesamowitego. Z-, zobaczcie sami. Czy któraś gra... Ale się zatrzymałem, patrz. <laughs> Patrz to. Na samym końcu. Czy któraś gra zaprezentuje ci taką grafikę? Fakt, że z-, y, komputer ma w dziewięćdziesięciu stopniach, ale to umówmy się. Ta nowa pasta termoprzewodząca musi być jakaś do dupy. No taka prawda. Pozdrawiam i polecam. Nie zabił się? Na ryj, na łeb spadł, to się zabił.